Postanowiłem razem z Lumi wybrać się dzisiaj na zakupy i kupiłem Jankowi fajny prezent, słuchajcie, Minecrafta, ponieważ już na tyle dorósł, że myślę, że mógłby sobie normalnie pograć. Mam jeszcze na przykład taką maskę Deadpoola i różne inne rzeczy, dlatego idziemy płacić i chyba już na tyle to by było, nie, Lumi, z zakupków. E, dobra, ustawiamy się na końcu kolejki.
Tak, tak, tak mi się wydaje, że tyle wystarczy.
Lumi, ej, patrz kto tam idzie! To jest Shin Sonic!
Ojejku!
Ej, uwaga ludzie!
Ojejku, co on tam robi?
Bądźcie, bądźcie czujni, bądźcie ostrożni. Czekaj, ja ubieram maskę, rękawiczki tu jeszcze kupiłem. Mam, mam tu rękawiczkę. Ej, gdzie on idzie w ogóle? Mam nadzieję, że nie będzie demolował znowu galerii handlowej. Patrzcie, to jest Shin Sonic.
Nie wiem, może go śledzimy.
Dawaj, dawaj, dobra, później zapłacimy.
Chodź, będziemy go śledzić.
Ja w razie co mam piłę łańcuchową. Gdzie on w ogóle idzie?
Ojejku, ojejku, spojrzał się.
Ej, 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 uwaga, on gdzieś przy domku Lakiego w ogóle coś kombinuje. Ej, czekaj, trzeba iść po Lakiego, chodź, idziemy po Lakiego, ej.
Dobra.
Ej, czekaj, on tam jakąś dźwignię ma, widzisz? Rozgląda się, czy nikt nie patrzy.
No, faktycznie, faktycznie.
Czekaj, co on robi? Ej, zmieścił się w takie małe przejście? Co on coś tam ma? Czekaj, tu jest jakaś tabliczka. Wyjechałem na wakacje, ty Laki na wakacje wyjechał. Lumi, musimy sami wziąć sprawy w swoje ręce. Co ten Shin Sonic tu kombinuje? Miał być spokojny dzień, były fajne plany, a on nam może je popsuć. Pociągamy za tą dźwignię.
No dobra, dawaj.
To ty próbuj. Ja, ja się boję.
Dobra.
Ej, ja znam tą bazę, tu kiedyś był obraz i się przez obraz tu przechodziło.
Halo?
Czekaj, co on tutaj trzyma? Jak on się tu zmieścił? Przecież... Ej, Lumi, zobacz ile elektroniki w ogóle, tablet nawet jest.
Nie wiem, nie mam pojęcia. O jacie, jakie telefony.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on tu zniknął? Czekajcie. Ej, a może tutaj? Tutaj trzeba kucnąć. Ej, co to jest?
Ojejku, ojejku.
Ej, widzisz? Ej, Lumi, co jest? Gdzie ty jesteś?
Myślałam, że się tu spalę, ale nie, tutaj na dole wylądowałam.
Ej, tu jest fejkowa w ogóle lawa. Patrzcie, nic nie zabiera nam serduszek, fejkowa lawa. Ale teraz musimy zachować ostrożność. Chyba wbiliśmy, słuchajcie, do tajnej bazy Shin Sonic. Ej, co tu jest? To jest baza Shin Sonic. Jeśli nie jesteś Shin Sonic, natychmiast idź stąd. I tu w ogóle to jest polski chyba Shin Sonic, bo napisane przez Shin Sonic, przez szy. Okej. Lumi, a co to za płytki naciskowe stawałaś na tym, czy nie? Okej.
Nie, jeszcze, a nie, to takie co kolce, kolce wystają.
Dobra, trzeba je omijać. Okej, dobra, tu jest jakiś parkour, idziemy, idziemy, hop, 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 hop. Ej, tam jest jakieś następne pomieszczenie, widzę go! On jest dużo dalej, Lumi, on tam jest w ogóle jeszcze w trzecim pomieszczeniu. W ogóle coś kombinuje, a tu jest dostęp na kod. Ciekawe, co on tam robi, widzowie. Coś, coś tam kombinuje ewidentnie. Widzicie? Jest tam, nie wiem, jakiś bedrock. Naprawdę, Lumi, chyba to nie jest dobry pomysł, żebyśmy tam szli. Widzę jego buźkę.
No, no nie wiem, ale jak chcemy się tam dalej dostać, to będziemy musieli wykonać tutaj zadanka.
Albo nawet... Nie, to nie jest buźka. Rzeczywiście cztery zadanka, kto by się tego spodziewał? Czekaj, czytamy pierwszy. Ulubionym kolorem Shin Sonica jest różowy, niebieski, czerwony. No to chyba jasne, że niebieski.
No to łatwe.
Czyli czwórka to jest pierwsze, Lumi.
Gdzie Shin Sonic zrobił sobie bazę? Koło domu G-Playa, koło domu burmistrza, koło domu Lakiego. Oczywiście, że koło domu Lakiego, czyli cztery trzy to są pierwsze pytania. Lumi normalnie ma dla ciebie medalik, chciałem kupić ci właśnie. Ale jeszcze muszę zapłacić za niego, bo tak szybko uciekliśmy z tej galerii, że nawet nie, nie, nie zapłaciliśmy za, za nasze zakupy.
Ojejku, dziękuję, jaki piękny.
Dobra, trzecie zadanko czytam, uwaga. Ile razy Shin Sonic pokonał G-Playa? Ty, ile chyba, nie wiem, ostatni odcinek to oglądał, to pewnie wie. Mi się zdaje, że tam parę razy mnie przegonił, ale chyba mnie pokonał tylko raz, z tego co pamiętam. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że raz, Lumi. Okej, ile królików było u góry? Ty, ile tam królików było w tej ba- bazie takiej, gdzie właśnie były telefony?
Ja widziałam dwa.
Dwa na pewno?
No tak, dwa ja widziałam.
To cztery, trzy, jeden, dwa sprawdzimy. Zobaczymy, czy działa. cztery, trzy, jeden, dwa. Ale byś mnie popchnęła, Lumi, prawie bym zleciał. Okej, teraz cicho, ostrożnie.
Tak? Ej, on tam jest, on tam jest.
Dawaj, dawaj, idź. Okej, teraz cichutko. Co on tutaj chyba mieszka? Ma normalnie kuchnię. Tutaj w ogóle są jego jakieś zdjęcia takie jakby w komórce.
No, Sonic, Sonic, słuchaj, będziesz tutaj sobie siedział.
Co?
A ja tylko muszę jeszcze pójść tam do siebie, do sypialni i tam jeszcze coś popatrzeć sobie.
Do Sonika gada. Ej, co? On tu idzie, Lumi! Szybko! Szybko chowajmy się! Dawaj, ja do szafy tutaj się chowam. Dawaj, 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 ty też szybko za zastawiaj to. Ja nie mogę, okej, widzowie.
No dobra, ej, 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 czy tutaj ktoś gdzieś był?
Czekajcie. O nie. O nie.
Jakiś tak dziwnie to wszystko dla mnie wygląda.
Mamy problem, widzowie. On tu idzie. Czekajcie, Lumi jest w szafie. Mam nadzieję, że nie znajdzie Lumi. Okej. O nie, otworzył szafę!
O, proszę, mam ciebie tutaj.
O nie, słuchajcie.
O, chodź tu, zaraz cię wezmę i załatwię.
Lumi jest w szafie. O nie, słuchajcie, co robić?
Co to ma być? Co ty robisz w mojej bazie?
Zostaw Lumi, cwania...
A masz!
O nie, dobra. O nie, słuchajcie, on pokonał Lumi, widzieliście? Ale mnie tutaj na razie nie widzi.
Jeszcze tutaj ktoś jest? Halo?
O nie.
Dobra, chyba nikogo nie ma. Dobra, to idę dalej.
Dobra, widzowie. O nie, nie zobaczył mnie, miałem dużego farta, ale Lumi została pokonana przez niego. Ej, czekajcie, on coś tam teraz robi przy komputerkach. Widzieliście, że on porwał w ogóle Sonika i w klatce normalnie jest Sonic? Słuchajcie, Lumi tutaj chyba źle, złą kampę wybrała w szafie. Czekajcie, otworzymy tutaj to i patrzcie na to, coś robi. Także ja po cichu bym sobie tutaj wyszedł teraz. O nie, zabedrokowa-, zabeczkowałem to, trzeba to zniszczyć, bo później ciężej mi to będzie zniszczyć, okej. Ja cię, ile złota. Czekajcie. Ej, Sonic!
Ej, wypuść mnie, wypuść mnie, on mnie tu uwięził.
Sonic! Cichutko, bo on, słuchaj, może to usłyszeć. Dobra, czekaj, uwolnię cię, ale ostrożnie, dobrze? Chodź, dawaj, wychodź, otworzyłem ci tutaj drzwi.
Dobrze.
Tu jesteś więziony przez tego Shin Sonika, jesteś prawdziwym Sonikiem, tak?
Dobra. Tak, tak, on naprawdę, on mnie tutaj normalnie bierze i mnie więzi cały czas.
Dobra, uciekajmy stąd, zanim się zorientuje, że tu jesteśmy. Znasz tu jakieś wyjście? Ej, czekaj!
Tak, musimy, t- nie, nie, nie może on nas zobaczyć, nie może on nas zobaczyć i tam musimy po prostu biec jak najdalej i tam jest takie, tam na wprost, tam o, tam za tym złotem, tam jest taka winda.
Gdzie, gdzie, gdzie? O nie! Dobra, to dawaj, on zobaczył nas!
Yy,
O nie, Shin Sonic nas zobaczył!
Zostaw mi mojego Sonika!
Jaka winda! O, Sonic, uciekamy!
Zostaw Sonika!
Gdzie ta Winda jest! Ej, dobra, tutaj wydostaliśmy się, szybko, szybko, zabudujmy to, zanim on tutaj się wydostanie. Dobra, zabeczkowałem w ogóle to, teraz nie da rady się stąd wydostać.
Uff, to dobrze. To dobrze. Nie, raczej nie powinien się tutaj stąd wydostać. On w ogóle, mam z nim takie problemy, on mi zabrał wszystkie moje moce.
Serio? Zabrał ci moce? Nie umiesz szybko biegać teraz?
Nie, teraz jestem taki normalny, zwykły.
Ale co, zbrojka twoja daje ci moce, czy jak on to w ogóle zrobił?
Proszę. Tak, moją taką zbrojkę zabrał, która daje mi takie moce i taki eliksir też.
Chodź tutaj, słuchaj. Tu jest w ogóle mój dom, Sonic. Ja ci, słuchaj, zrobię schronienie, będziesz mógł tutaj przeczekać.
O, super, dziękuję.
Słuchaj, i be- będzie dobrze, bo jemu synkowi w ogóle Minecrafta kupiłem ostatnio, także tutaj mu zostawię.
O.
Także wiesz co, ogólnie z tym Shin Soniciem to są problemy, bo on nam po prostu niszczy miasto, demoluje i tak dalej, nawet zabierał ludziom ręce i nogi, wiesz?
Jejku, to jaki niedobry on jest.
No, także słuchaj, ja nie wiem, co z nim zrobić, w ogóle nie mam pojęcia, ale teraz wiemy, gdzie ma bazę.
Idź i odbierz mu te moce moje.
Słucham?
Odbierz mu moje moce.
I co, i wtedy mu, mi pomożesz go pokonać, czy co?
Tak, i wtedy razem go weźmiemy i pokonamy. A teraz ja muszę się po prostu przespać.
Co w ogóle, słuchajcie, on sam, Sonic ogólnie nie chce mi pomóc. Ja miałbym drugi raz wrócić w ogóle do tej bazy Shin Sonica. I w ogóle mojej, mojej głowy tam nie widać. Widzicie, widzowie, jakby w ogóle przezroczyste były te oczy. Miałbym wrócić i odebrać z, z Sonika normalnie moce. W sumie nie głupi pomysł. Zaryzykuję i tam idziemy. Widzowie, wejdziemy teraz do jego bazy tą windą, którą tutaj w ogóle zespawnował sobie przy moim domku w sumie ten Shin Sonic. O, tutaj kucniemy i patrzcie. Ej, Lumi, co ty tu robisz? Nie boisz się normalnie?
No, przyszłam, stwierdziłam, że przychodzę po prostu tutaj po złoto i zabiorę to złoto.
Co ty tu kombinujesz? On ci pokonał w ogóle przecież.
No ja wiem, za to, że on tak zrobił, to ja chcę mu to zabrać.
Ty widziałaś ile kasiory? Ej, Lumi, podobno gdzieś tu jest kostium Sonika prawdziwego. Tu był uwięziony Sonic i normalnie musimy pomóc mu odzyskać jego mocy i wtedy pomoże nam pokonać tego Shin Sonika. Widziałaś tu gdzieś zbroję Sonika? Trzeba się rozejrzeć. Tu jest pełno książek, ale zbrojki tutaj nigdzie nie widziałem. Czekaj, może tutaj gdzieś? E, wiesz, widziałaś coś może? Rozglądałaś się tu?
Nie, nic nie widziałam, nic nie widziałam.
Bo tam nic nie było w tych skrzynkach i tak dalej. Także ta zbrojka, nie wiem gdzie on, w lodówce jej chyba nie schował, słuchaj. Nie, nie mam pojęcia, gdzie w ogóle to mogłoby być. Nie wiem, Lumi, pomożesz mi? Musimy po prostu...
Jasne, pomogę, pomogę ci poszukać.
Sonic jest teraz w moim domu normalnie. I, ter- i słuchaj, i, i musimy mu pomóc i on nam pomoże z Shin Soniciem.
Naprawdę?
A może słuchajcie, tak naprawdę Shin Sonic tutaj nie trzyma swoich najcenniejszych rzeczy, tylko gdzieś indziej. I na przykład ten strój, kostium Lumi, ty, ja wyszedłem w razie co. Może ten kostium gdzieś indziej chowa.
Ja też.
Ja muszę powiedzieć o wszystkim, słuchaj, Sonicowi i normalnie...
Dobra, to leć, ja lecę do siebie.
Ej, jest problem.
Jest problem, słuchajcie, co to za ogień? Co tu się stało? Mam nadzieję, że tu nie przyszedł Shin Sonic i znowu nie porwał Sonika.
Tak, Shin Sonic, będę teraz tobą tutaj tobie pomagał, będziemy razem bardzo źli.
Ej! O nie! Jak to? Ej, co to jest w ogóle Sonic z jakimiś czerwonymi oczami?
Tak, ja teraz jestem z Shin Soniciem, będziemy, przejęliśmy twój dom, będziemy niszczyć tutaj po prostu wszystko.
Sonic X! Co? Nie no! Sonic, ja cię uratowałem, a ty teraz z nim współpracujesz?
No to co z tego, ale będę z nim współpracował.
Ała! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie, demolują mi cały dom!
Zaraz ciebie tutaj wezmę i załatwię, a do tego domu to już nie masz wstępu żadnego.
Zostawcie mnie! Ja nie mogę! Weźcie mnie, dajcie spokój, ratunku!
Idź stąd, sio stąd.
Pomocy, pomocy, ratunku! Lumi, pomocy! Jesteś gdzieś tutaj? Ja nie mogę.
Na dole, na dole jestem.
Lumi, zniszczyli mi chatę! Sonic nas zdradził, on jest Soniciem X, ma teraz czerwone oczy, słuchaj, i mam cały dom zniszczony i mam taki problem. No to jest masakra, nie wiem, co mam robić.
Naprawdę?
Myślałem, że Sonic nam pomoże.
Ty, no to w takim razie bierzemy T N T i rozwalamy mu bazę.
Co? T N T i dziesięć ka masz? Serio? Myślisz, że to dobry pomysł? Mścić się, słuchaj, a co jak ich rozgniewamy i jeszcze, słuchaj, twój dom zniszczą i całe miasto zaraz?
Tak? Nie, chyba tak nie będzie. Dawaj, idziemy rozwalić im.
Dobra, no to słuchaj, odegramy się na nich, jak oni mi zniszczyli dom, to my też im zniszczymy bazę w takim razie. No i widzowie, jesteśmy w bazie Shin Sonika i na pierwszy ogień możemy po prostu sobie tutaj tak pyknąć. O, na przykład tutaj pikniemy, że to nie jest już baza z, y, Soni, so, Shin Sonika. Przykopiemy się do tego drugiego pokoju, Lumi, patrz, przykopałem się.
O, super!
I teraz normalnie możemy się podsadzić, ale z T N T. I słuchaj, normalnie możemy się tutaj, yy, wiesz, bawić w niszczenie bazy Shin Sonicowi. Tutaj na przykład sobie coś, coś nie coś odpalimy, dajmy na to. Takie fajerwerki małe zrobimy. Uwaga, zobaczymy, jaki będzie efekt, czy pozytywny. No raczej bardzo pozytywny, okej.
No.
Jak ci się podoba, Lumi, teraz?
Ekstra, bardzo fajnie, bardzo ładnie.
Tylko wiesz co, mam nadzieję, ty, a tu jest bedrocka. W ogóle on to zabudował, tego chyba mu nie zniszczymy, to są chyba pancerne szyby z tego, co widzę, Lumi.
Chyba tak.
I słuchaj, jedyne co, to my możemy mu zniszczyć te komputery, okej, mebelki, ale tego pokoju mu nie zniszczymy. Czemu on jest pancerny? Ciekawe z jakiego powodu.
Nie wiem, nie, nie mam pojęcia.
O nie! Shin Sonic tu przyszedł! Lumi, mamy problem, mamy problem, goni mnie!
O, co wy tu wyprawiacie? Co wy tu robicie?
Y...
Co wy mi niszczycie?
Ty nam zniszczyłeś mi domek, to ja teraz ci też niszczę bazę, słuchaj. Y...
O, to ja w takim razie niszczę miasto.
A... Wow, zespawnowałem się na noszach, widzowie, przy szpitalu. Pokonał mnie ten straszny potwór, a w sumie to sam się chyba pokonałem z T N T.
I jak, GPlay, wszystko w porządku z tobą?
Lumi, ciebie pokonał? Shin Sonic, no nie za bardzo, nie udało nam się, słuchaj, w sensie udało nam się zniszczyć jego bazę, ale nie udało nam się go chyba pokonać, chyba że go wysadziło to T N T, nie wiem.
Nie, wydaje mi się, że nie, ale wiesz co, wpadłam na pewien pomysł, że może jest jedna osoba, która mogłaby nam pomóc.
No.
Bo Sonic miał kiedyś taką dziewczynę Amy i ona mieszka tutaj naprzeciwko no, domu Nuba, taki diamentowy domek i może ona by jakoś zrobiła, żeby ten Sonic, który był kiedyś normalny, stał się już dobry.
Kto taki? Ty, no to możemy pójść, pogadać, ja tutaj wyrzucam w ogóle te zadanka, zrobimy sobie Miejsce w E Q to też nam nie jest potrzebne.
To ty idź, ja zostanę tutaj.
Naprzeciwko domu Nubka diamentowy dom. To chyba tutaj, słuchajcie, zapukamy. Puk, puk, przepraszam. Jest tu ktoś? Chyba nie ma, słuchajcie, te, tej Amy teraz, chyba że się chowa. Przed Shin Sonikiem ona może być, słuchajcie, łatwym celem. Ej, jednak tu ktoś jest. Puk, puk, przepraszam.
Już, już otwieram, proszę.
E, pani to Amy? Była dziewczyna Sonika?
Tak, tak, zgadza się, to ja.
Aha, bo ogólnie jest problem, bo uratowałem Sonika, pani byłego chłopaka, ale on nagle się stał zły pod wpływem Shin Sonika, nagle jego oczy zrobiły się czerwone i razem demolują mój dom.
No. Ale on mnie już nie obchodzi, bo my już nie jesteśmy razem.
Ale... Ale może by pani go jakoś, nie wiem, wpłynęła na niego, żeby nie był zły i nie demolował tu.
Ja jestem po prostu na niego zła.
No, pomogę pani, jakkolwiek się da, pieniążki mam.
No dobrze, to powiem ci jedną rzecz, że ogólnie te jego moce to w ogóle ma burmistrz i musiałbyś tak...
Jak mogę panią prze- przekonać? A co, burmistrz? Burmistrz współpracuje z Shin Sonikiem?
Nie, on po prostu zabrał, ukradł mu je. Te takie zbroje, które dają te moce.
Tak? Nie wiedziałem.
Musisz pójść i je odzyskać i dopiero wtedy się zastanowię.
Dobra, dziękuję pani Amy, idziemy do burmistrza. Nie spodziewałem się, słuchajcie, że burmistrz okradł normalnie Sonika z jego mocy. Puk, puk, przepraszam panie burmistrzu, mam takie pytanko, czy wie pan cokolwiek na temat y, mocy Sonika, jego, nie wiem, skafandra?
Dzień dobry. Tak? Nie, nic nie wiem, do widzenia.
Ale jak do widzenia, słuchajcie, ty w ogóle...
No nic, jakby nie wiem, y, nie, nie może tych mocy być tutaj w mieście, bo one bardzo dużo zła by zrobiły.
Aha, okej, dobra, do widzenia.
Nic mu nie powiem, nic mu nie powiem, że je mam na górze, co on sobie myśli.
Widzowie... Na górze? Okej, podsadzimy się, widzowie, tutaj przecież. Mamy T N T, podsadzimy się T N T, bo nie ma w sumie innych bloków. Nie chcę wcale demolować domu burmistrza, słuchajcie. Nie będziemy tego wysadzać, później to zniszczymy, ale czekajcie, tu nic nie ma w tym pokoju. Dobra, wejdziemy tutaj może oknem. Okej, czy ja się tu zmieszczę? Nie zmieszczę się, bo tu jest jakiś blok. Musimy troszeczkę rozmontować dom burmistrza i być cichutko. Czekajcie, tutaj nie ma nic. Okej, może jeszcze wyżej to jest. To jest może, słuchajcie, na następnym piętrze jeszcze.
A co ty tutaj robisz?
Ojejku, burmistrzu! Yy, właśnie tutaj yy, mam na prezent właśnie, bo tutaj yy, o, yy, ostatnio trzysta złotych dla burmistrza yy, znalazłem.
Tak? A dobrze, dobrze, to idę wpisać tam do książeczki w takim razie.
Dobra, to do widzenia, do widzenia, okej.
Widzenia.
Do książeczki idzie wpisać, widzowie, to jest jeszcze wyżej. Za, za mało się podsadziłem, powinienem... Ej, tam policja w ogóle była. Ej, okej, mam mało czasu, policja może teraz podkablować, że jest T N T pod domem burmistrza. Czekajcie, to było gdzieś tu, dachem tam wbijemy może. A to jest tutaj, patrzcie! Okej, strój Sonika. Ej, ubiorę sobie taki strój, będę mieć mocy Sonika, nie gadajcie. Weźmiemy jeden strój dla siebie, drugi dla Sonika. Okej, hopsa. I szybko, słuchajcie, tutaj teraz spróbujemy. Jo! Ja nie mogę, widzowie! Jak ja skaczę wysoko! Ej, to jest niebezpieczne, ile mi życia zabiera. Patrzcie na to, nawet tu nie zdążę podskoczyć. Co jest grane? Ja nie mogę, widzowie, burmistrz okradł normalnie Sonika. Ej, dobra, nie możemy odpalić Tych T N T. Ja nie mogę. Mam już normalnie super moce Sonika.
A co to za T N T pod moim domem?
A nic takiego, burmistrzu. To ja tutaj chciałem się tylko podsadzić. Już mam wszystkie moce.
Ej, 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 o co tu chodzi?
Y A nie złapiecie mnie, bo jestem zbyt szybki.
Stój, wstać w tej chwili.
Ja nie mogę.
Masz stać.
Ale zasuwam. No to złapcie mnie jak chcecie, słuchajcie. Możecie mnie złapać. Przecież to nie jest żaden problem. Poli...
No chyba nie, no nie damy rady ciebie złapać. Czy ty ukradłeś mi te Sonika zbrojki?
Nie ukradłem, tylko burmistrz ukradł Sonikowi. Patrzcie, jak za mną latają.
Nieprawda, ja je musiałem tutaj specjalnie zatrzymać.
Dobra, ja lecę. Fajnie, ja lecę teraz do Amy, słuchajcie, powiedzieć, że wszystko mi się udało, ale patrzcie w ogóle, co to jest za kozak. Ja nie mogę, jak ja mogę teraz sobie na wakacje pobiec nawet, słuchajcie, na piechotę, nad morze czy gdziekolwiek. Ej, dobra, idziemy teraz do Amy. Puk, puk. Ej, drzwi są otwarte, to wchodzimy, chyba jak są drzwi otwarte. Amy, wow!
Proszę.
Znowu byłem normalnie skafander Sonika, rozumiesz? Pa, jak szybko biegam.
A, no faktycznie widzę.
To jest kozackie. Mogę sobie zatrzymać jeden, bo mam dwa.
No dobrze, dobrze, no dobra, to w takim razie ja z nim pogadam.
Tak, pogadasz normalnie.
To musimy go tylko znaleźć, gdzie on jest.
Ale co wtedy ten skafander będziemy musieli mu oddać, żeby odzyskał swoje moce? Czy on ma swoje moce?
Tak, no będzie musiał chyba odzyskać te swoje moce.
Dobra, no to ja go mogę odnaleźć, bo nie wiem, czy ty też tak umiesz szybko biegać? Ty też masz takie moce, czy nie?
Nie, ja akurat tych mocy to, to nie mam.
Sonic, Sonic, za mną, nie złapiesz mnie, słuchaj. Czekajcie, jakoś go sprowokujemy.
Sonic!
Tutaj Sonic, zobacz kto...
Sonic, słuchaj, tutaj jestem.
Dobra, chowamy się.
Musimy porozmawiać. Masz być już normalny i w, i w, Ej, co ty robisz?
T N T odpala jej. Jaki niemiły.
Oszalałeś, Sonic?
Ja nie mogę sam... Jaki to jest noob, widziałaś? Normalnie wysadził T N T.
Co on zrobił? On chyba to specjalnie zrobił, tak mi się wydaje.
A może teraz się zrespawni jako trochę lepszy czu-, normalnie tutaj jeżyk, bo to jest... I wy jesteście jeżami, nie? Tak naprawdę macie kolce.
No, Sonic, słuchaj, ja do ciebie wrócę, ale ty już masz być normalny, rozumiesz? I masz po prostu przestać być taki niedobry i masz pokonać tego niedobrego Shin y, Sonika.
Patrzcie. Ma lepsze oczy. Ej, Sonic, ty już jesteś normalny?
Dobrze, no tak, jestem już normalny.
Mam... Mam tu twoje moce. To ty normalnie byłeś...
O, dziękuję, dziękuję tobie bardzo.
Ty byłeś złym Soniciem X pod wpływem normalnie tego Shin Sonika, tak?
Tak, zgadza się, teraz dobrze. Y, musimy go w takim razie teraz pokonać. On za dużo zła zrobił.
Dobrze. To ja ci pomogę, bo też teraz normalnie mam super moce, bo mam dwa skafandry.
Dobrze, no to chodźmy go odszukać.
To chodź, znajdziemy go. Widzowie, Shin Sonic, widzicie, jest przy moim domku. Nie wiem, co on tam kombinuje, czego on ode mnie cały czas chce, ale zaraz mu pokażemy. Sonic, to co, jesteś gotowy? O nie, T N T wysadza!
Tak, jestem gotowy. Słuchaj, a czy ty byś chciał wyglądać tak samo jak ja?
Szybko. I co, wtedy byśmy byli w jednej drużynie Sonikowej?
Tak, dokładnie. To rzucam na ciebie miksturę.
Dobra, dawaj, ale szybko, bo... bo... Dobra, co to za mikstura? Ej, co? Teraz jestem Soniciem? Dwa Soniki? Ej, tego jeszcze nie było. Ej, dobra, to ja Sonic mam tu jeszcze w razie co T N T, ale nie będę ich używał w moim domku. Dobra, spróbujmy wykorzystać naszą szybkość. Na początku trzeba go zrzucić w ogóle stąd. Złaź stąd, Shin Sonic, co żeś narobił mi w domu?
Złaź stąd.
No, poro...
Co ty tutaj robisz? Niszczysz tylko całe miasto.
Tak, porozwalałeś w ogóle mi cały dom.
Nie wolno tak.
Co to ma być, jak to wygląda, cwaniaku jeden.
Idź sobie lepiej stąd w tej chwili.
Dobra, Sonic, wykorzystamy naszą szybkość teraz i...
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, co wy mi tutaj robicie?
Nie zostawimy cię, słuchaj.
Ja wam zaraz pokażę.
Jesteś, słuchaj, tra- tragiczny po prostu. Jest, nie, w ogóle dla społeczeństwa się nie przydajesz.
Wcale nie jestem żaden tragiczny.
Jesteś nieprzydatny, a tak naprawdę jesteś po prostu szkodnikiem.
Jestem najlepszy, najsilniejszy i nie dacie sobie ze mną rady.
Więcej szkód tutaj robisz niż pożytku, szczerze, Shin Sonic. Jesteś straszny, ale udało nam się go pokonać, Sonic. Widziałeś? Jak my to zrobiliśmy?
Tak. Nie wiem, udało się. Mam nadzieję, że on już tu więcej nigdy nie wróci.
Zobacz, zobacz tylko, jak mój dom wygląda. To jest po prostu jakaś porażka, słuchaj. Może u ciebie zamieszkamy.
No to ja go będę... No to dobrze, dobrze, tylko będę musiał później ci tutaj pomóc, żeby odbudować ten dom.
Dobra, dawaj normalnie, teraz ja się cieszę, jestem Soniciem, rozejrzyjmy się po mieście całym. Normalnie tutaj, wiesz co, powiem ci, ej, ktoś tam jest na górze. W ogóle jakaś starsza pani jest na, na, samej, na samym dachu tego.
Tak?
Pomocy, ratunku, pomocy, potrzebuję pomocy.
Chwila, starsza pani, co pani tam robi w ogóle? Co jest grane?
Nie mam okularków i nie wiem, jak tutaj się tak stało, że tutaj jestem na górze.
Dobra widzowie, spróbujemy wykorzystać nasze moce.
Nie wiem, jak mam tutaj zejść.
Spokojnie, starsza pani, niech pani poczeka. My, Soniki, robimy dobre uczynki i podsadzimy się tutaj. Okej, hop, jesteśmy już na samej górze. Niech pani nie podchodzi do krawędzi. Gdzie ta pani jest?
A gdzie tu krawędź? Gdzie tu krawędź mamy?
Proszę pani, pani nie, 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 stop, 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 stop.
Mam tam iść prosto?
Ostrożnie, proszę pani, tutaj drzwi. Widzi pani mnie, czy pani mnie nie widzi?
Wi? No tak średnio. Wnuczek ty chyba mój jesteś.
Nie, ja jestem tutaj teraz Sonikiem, w ekipie Sonika. Teraz musi pani zejść schodami.
Nie, ty to mój wnuczek tak wygląda, ty moim wnuczkiem.
Ej, proszę pani, nie! Niech pani tu nie wyskakuje!
No, no idę dobrze, dobrze idę przecież.
Na dół schodami! Ja nie mogę, nawet nie wiem, jak tego zabudować. Dobra, są jakieś dwa bloki.
Tutaj, tutaj na dół mam iść?
Tak, na sam dół, na sam dół. Dobra, Sonic, sprowadź tą panią na dół, a ja będę, słuchajcie, się rozglądał.
Dobrze, to ja już idę na dół tutaj.
I teraz będziemy po prostu super bohaterem, o nie! Słuchajcie, pół serduszko!